W roku dwa tysiące sto trzydziestym dziewiątym będą na świecie sami wariaci. Jeden z Anglików obliczył, że w roku dwa tysiące sto trzydziestym dziewiątym cały świat będzie składał się tylko z samych wariatów. Nie są to żadne przepowiednie ani też jakieś dociekania, tylko ściśle matematyczne obliczenia. W roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym wypadał jeden wariat na pięćset trzydziestu pięciu zdrowych, w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym jeden wariat już tylko na trzysta dwanaście zdrowych, dalej rozwija się stosunek następująco. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym jeden do stu pięćdziesięciu, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym będzie jeden do stu, idąc zaś tym sposobem liczenia, cały świat będzie składał się z samych wariatów. Te obliczenia są dokonane ściśle matematycznie, jak można więc im nie wierzyć? Prosiłbym o sprawdzenie, ilu jest teraz wariatów na świecie i naniesienie na te przewidywania, czy jest to mniej więcej zgodne z przewidywaniami.